Witam Was wszystkich na moim kanale. Ja dzisiaj zabieram się za przygotowanie chrustu, czyli tak zwanych faworków. Zapraszam Was wszystkich do oglądania. Aby przygotować faworki, potrzebujemy kilku składników. 300 g mąki pszennej, łyżka octu, może być alkohol, 5 żółtek, 2 łyżki śmietany, 5-10 g masła, do smażenia olej rzepakowy, cukier waniliowy będzie to jedna łyżka i szczypta soli. Z naszych składników zagnieciemy ciasto, możemy to zrobić ręcznie, albo jak w moim przypadku przy pomocy miksera. Wsypujemy mąkę. Do tego dodajemy masło, śmietana, jajka, żółtka dokładnie, cukier waniliowy, około jednej łyżki i szczypta soli i nasz ocet. Z tych składników zagniatamy ciasto lub wyrabiamy mikserem. Wyrobione ciasto przełożyłam na stolnicę. Jeśli ciasto będzie zbyt suche, warto dodać jeszcze jedno jajko. Zabieram się do wałkowania. Musimy rozwałkować ciasto na bardzo cienki placek. Po rozwałkowaniu wyszedł nam naprawdę spory płat ciasta. Przystąpimy do krojenia. Kroimy ciasto na paseczki, aby później zrobić warkoczyki. Wywijamy. Do wysokiego naczynia wlewamy sporą ilość oleju rzepakowego. W tym oleju będziemy smażyć nasze faworki.
Do nagrzanego oleju wkładamy nasze warkoczyki, tudzież kółeczka z moim pomocnikiem.
Oj.
Super.
Jeszcze ten. Tak, tak. Użyć. O. Drugi raz.
I już kółeczko.
Kółeczko. Jedno. Oj. Oj.
Super. I czekamy, aż nam się usmażą z obydwu stron.
Ej, a mogę tak?
Na razie nie. Nasze gotowe faworki obsypujemy cukrem pudrem. Nasze faworki gotowe, upieczone, złociste, prezentują się w ten sposób. A ja już teraz zapraszam Was wszystkich na następny odcinek, jak również do zasubskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, jak również miłego komentarza. Do zobaczenia.